Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym wam dzisiaj pokazać grę strategiczną Call of War. Jest to gra darmowa na przeglądarkę, w którą pogrywam już od dłuższego czasu. Jak gra strategiczna, o co w tym chodzi? Generalnie chodzi o to, że mamy startowe państwo i podbijamy całą Europę. Pokonując tak naprawdę cały świat, musimy pokonać cały świat. Żeby wygrać, potrzeba tam określonej ilość punktów. W tym przypadku jest to 2824. No i ja póki co właśnie mam 193 i zajmuję dopiero czwarte miejsce. O co w tym chodzi? Generalnie nie chcę jakoś się bardzo tam nie wiadomo jak chwalić czy coś, bo wcale w tą grę nie jestem jakiś tam super mega wielkim kozakiem, ale generalnie odsyłam was na kanał Arkadiusza Pasterniaka, który opisywał tą grę i zrobił różnych poradników wiele, więc ja nie mam zamiaru tego opisywać również, bo po prostu mi się nie chce. Bardziej robię to tak for fun, bo po prostu mi się nudzi. O co chodzi w tej grze? Gra ma rzeczywisty czas, czyli no na przykład jak ta dywizja przeciwlotnicza idzie do Moskwy dzień i 19 minut, to ona dopiero za ten dzień dojdzie. Generalnie nie pokazuję wam pierwszego dnia, jest to dzień już siódmy, także tydzień temu zaczynałem tą mapę. O, tak to wyglądało w dniu zerowym, czyli jak był początek. No i to wszystko po prostu się rozwijało, każdy anektował tutaj powoli państwa. Póki co jestem w sojuszu z Wołgą Niżny, Jakucją Wschodnią, z Włochami oraz z Wielką Brytanią. Prędzej czy później tak naprawdę będziemy chcieli go zająć, bo gracz nie jest jakoś super aktywny, nie wykazuje się wielkimi umiejętnościami, więc nie mamy zamiaru go tak trzymać w tym naszym sojuszu i prędzej czy później zostanie podbity. Generalnie to jest to nasze trio, które przeważnie będzie raczej dążyło tutaj do wygrania. No, nasze najbliższe plany to Włochy właśnie będą zajmowały Jugosławię. Ja będę chciał zająć tą Ukrainę, Kaukaz, Gruzję i przejść do ataku na Półwysep Arabski, czyli państwa Irak, Syrię, które mają ze sobą sojusz. Co tu jeszcze można by było pokazać? No, Ukraina to jest już gracz nieaktywny, po prostu odpuści sobie grę. Natomiast Jugosławia jest graczem jak najbardziej aktywnym i Włochy mają tutaj troszeczkę kamień do zgryzienia. No ja co, no, mam artylerii, pułk artylerii, dokładnie to dywizja, 115 artylerii za 42 minuty uderzy w tą piechotę, zapewne to zniszczy, oraz 10 myśliwców, 4 bombowce taktyczne lecące na tą brygadę pojazdów opancerzonych.
Nie wiem, postaram się nagrywać codziennie jakieś króciutkie odcinki, tak dla beki po prostu. Nie ma tutaj za wiele nic do pokazania. Na pewno mogę wam powiedzieć, że właśnie szykujemy się do walki z nim. Ten gracz, no po szpiegostwie widać, że ma bardzo dużo bombowców taktycznych, jakieś artylerie pojedyncze, przeciwpancerna piechota, więc to jest już naprawdę wymagający rywal. Tak samo na świecie. Gabon bardzo tutaj szybko się rozwinął, on zajmuje teraz drugie miejsce i on może być problematyczny w przyszłości, a zwłaszcza ten, on, no mimo że nie jest jakiś tak niby się wydaje, że nie jest duży, to prowadzi i to z dosyć dużą przewagą punktową, bo 60 punktów to jest naprawdę sporo. No a ja póki co powoli podbijam sobie metodą jak najmniejszych strat, żeby mieć tych dywizji najwięcej, no bo na przykład ja mam 63, a mój sojusznik Wołga Niżny ma 60, więc też sporo. Włochy mają 53, więc też to nie jest wcale tak mało. Jakucja Wschodnia ma 51, więc to już jest różnica między mną a nim, to jest no 12 dywizji. No i Wielka Brytania, ona tutaj ma tylko 35 jednostek, więc to już jest naprawdę ogromna różnica. To chyba tyle. Nie ma nic tu więcej do pokazania na ten moment. Może po prostu w przyszłych wojnach będzie coś więcej. No, to chyba wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.